Modlitwa o szczere wypowiedzenie słów bądź wola Twoja. Jezus mówi do Ciebie: po co dopuszczam burzę w Twoim życiu? Aby Cię oczyścić, aby dać Ci okazję do wzmocnienia nadprzyrodzonej wiary i miłości, by w końcu usunąć Twój lęk. Sensem Twojego życia jest przekreślenie Twojej woli i zjednoczenie jej z wolą mojego Ojca. Każdy ból, niezależnie od źródła pochodzenia i rodzaju, może stać się drogą do nieba. Moja wola przejawia się nie tylko w tym, co daję Ci dobrego, ale również w cierpieniu, które na Ciebie z bólem mojego serca dopuszczam. Nic nie usuwa się przecież spod woli mojego Ojca. Wypowiadaj więc w Twojej niemocy z wiarą te słowa. Jezu, Ty się tym zajmij. Co będzie równoznaczne z powiedzeniem: bądź wola Twoja. Ufaj mi bezgranicznie, gdy wszystko się sypie. Ufaj mi, a proporcjonalne do Twojego zaufania zobaczysz cuda.